I co? Filmik? To się nie ruszaj. Proszę? Się tylko nie ruszaj, żeby ci nie załatwić ręka. Prowizor to jest, tak? Sprowokował mnie. Powiedział, że się nie da. A ja powiedziałem, że Polak potrafi. <laughs> Zwłaszcza w Niemczech. No. Mała minuta będzie.
Jeszcze zaprosić tych księży wsiady na szafie.
Nie, tylko z której strony będzie stacja. O, z tej. Już znam tą stację.
Nie będziemy musieli iść przesuwać te
Tu jest taki specjalny pstyczek. O, jak on się zapala, to wtedy można przycisnąć i wejść do środka. Ale nieraz się zdarza niespodzianka, bo dwaj panowie z szafą idą przez cały kraj, my dwaj, tak. I to jest instrukcja na Polish. O. I stacja z U-Bahna, nawet nazwy nie wiem, Kirchen chyba Platz, o właśnie. No i sobie jedzie szafa przez pół świata. Nie ma to jak dobry tłumacz. Tak, bo w ten sposób to nawet się dowiedzieli ludzie, że jak tutaj się przyciska, nie, w Polsce też takie coś jest. Ja już widziałem chyba. No szafą się nie jeździ na zwiedzić, tylko U-Bahny towarowe. U-Bahny towarowe. Masz. O, widzisz. O, Alt Opera. To jest rekwizyt do Alt Opera, do pewnego przedstawienia. Vorstellen chyba to się nazywa. O, sorry.